To już jest drugi dzień. Miałem zamiar to szlifować, ale na razie to tak zostawię. Przeczyszczę to tylko i nie wiem, może później jakimś papierem 600 lub wyższym, jak będzie potrzeba, to to przeszlifuję, bo na razie to się bardzo błyszczy, także szkoda. Nie wiem, czy nie popsułbym tego, bo mówię, to robię pierwszy raz. Ale dla mnie wyszło bomba, super jest. Naprawdę ładnie to wygląda. Zaraz zobaczycie jeszcze, jak to się będzie prezentowało w nocy. Zaniosę to do środka i zgaszę światło i zobaczycie, jak to świeci. Naprawdę ładnie to wygląda. Będzie ładnie się prezentowało na zewnątrz. Pod kranem.